Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Paweł Jasianowski, zespół Masters. Dzisiaj w Opatowie w dobrej formie?
No jak najbardziej w dobrej formie fizycznej, psychicznej, muzycznej, wokalnej. Jak myślę, że damy z siebie wszystko.
Ale wiesz, dlaczego pytam?
Jestem przekonany, że damy z siebie wszystko.
Paweł, wiesz, dlaczego pytam? Bo wy wakacje to macie tak, wiesz, tylko w kalendarzu, a normalnie lato to jest pracowite dla was.
Jak najbardziej. No nawet dzisiaj koncertowaliśmy 200 km stąd. Później szybko do auta i bijemy rekordy prędkości, oczywiście w miarę rozsądku i nie łamiąc przy tym przepisów drogowych, ale dzisiaj faktycznie mieliśmy do pokonania 200 km. Całe szczęście, że mamy tutaj dobre drogi i skorzystaliśmy z tego dobrodziejstwa naszego wspaniałego kraju.
Czego się nie dotkniesz, jakich nut zamieniasz w hit taneczny? Jak to robisz?
No bez przesady, ale faktycznie no my tworzymy muzykę taneczną i ta muzyka jest później odtwarzana przez DJ-ów, jest grana na weselach, no jest to muzyka, przy której można nawet zrobić domówkę, potańczyć, puścić ją na imprezie. No więc chcąc nie chcąc te utwory później na takich imprezach się pojawiają, są śpiewane przez ludzi i stają się w mniejszy lub większy sposób popularne.
Paweł, wiesz, dlaczego pytam o taneczną muzykę? Bo ty jesteś muzykiem, który poradziłby sobie w każdym chyba gatunku. Masz niesamowity wokal i to podkreślają naprawdę ludzie z branży, którzy mówią: Paweł, co ty robisz? Dlaczego disco polo, jak poradziłbyś sobie wszędzie?
No, ale dlaczego miałbym sobie radzić wszędzie, skoro dobrze sobie radzę w tym gatunku? Robię to, co lubię, to, co gra mi gdzieś tam w duszy, to, co już od 12 prawie lat, będąc na scenie, udaje mi się z powodzeniem, mniejszym bądź większym, ale jakąś tam rzeszę swoich fanów mam, Masters ma i ja tym fanom zawsze powtarzam, że Masters był, jest i będzie grał 100 lat albo i dłużej.
Ale komponujesz też dla innych artystów?
Jak najbardziej. Teraz takim najnowszym moim produktem jest Deda Negra, to jest popowa wokalistka, która no to jest taki pop radiowy.
No właśnie.
Myślę, że też trochę imprezowy, trochę dla młodszej części publiczności. Natomiast te utwory oczywiście są już na YouTubie, już ich można posłuchać. To jest nowa wokalistka, dopiero wchodzi na rynek muzyczny, ale mam nadzieję, że świat o niej usłyszy, bo jest naprawdę świetną wokalistką, ma naprawdę wspaniały głos.
Polska lubi tańczyć, Polska lubi się bawić, ale nie myślałeś o tym, żeby iść trochę w inny gatunek? Kochasz po prostu to, co robisz, czyli muzyka taneczna, muzyka dance?
No tak, tak jak przed chwilą powiedziałem, to jest coś, co lubię, to jest coś, w czym pracuję od 12 lat i i praca w ogóle w studio nad utworami Mastersa sprawia mi wielką przyjemność.
Przyznam szczerze, że oglądałem kilka twoich koncertów przed tym koncertem w Opatowie na YouTube i nie znalazłem koncertu, gdzie grasz playback pełen.
Nie, no bo my nie gramy playbacku, dlatego nie można znaleźć czegoś takiego.
Chciałem haka na ciebie, nie mam po prostu.
No tak, mamy żywe instrumenty, akordeon i wokal. Też muzyka elektroniczna też ma to do siebie, że my gramy z tak zwanych sampli, czyli to, co my stworzymy w studio, później jest odtwarzane na koncercie. To nie znaczy, że to jest playback, to należy zrozumieć. Po prostu te sample, które my tworzymy w studio, te loopy, one są odtwarzane na koncercie, ponieważ nie ma takiej możliwości, żeby coś, co świetnie brzmi w studio, odtworzyć później na scenie. Czy to są pętle perkusyjne, czy pętle basu, czy jakieś efekty, FX-y. Więc my to wszystko jakby mamy już powstałe w moim studio, a tutaj dodajemy jeszcze od siebie naszą duszę, naszą muzykę i to, co kochamy najbardziej.
Ty się bawisz tym chyba, co robisz, bo nie widać po tobie w ogóle zmęczenia, przecież trasa koncertowa jest olbrzymia w te wakacje. To najlepiej świadczy, obrazuje, że trafiłeś dobrze.
No tak, ale to, że nie jestem zmęczony, to raczej świadczy o tym, że po prostu dobrze dysponuję moim czasem i wiem, ile mogę spać, i wiem, ile mogę pracować i że nie można się przepracowywać i że praca też potrafi sprawić przyjemność i w pracy możemy się relaksować i tak dalej, i tak dalej. Można by o tym mówić dużo, ale faktycznie, no, ja nie czuję tego zmęczenia latem. Ja wręcz czekam zimą na to lato, na te koncerty, na te spotkania z fanami, na to, że będziemy właśnie występować na takich imprezach plenerowych.
Paweł, twoja twarz brzmi znajomo, to był taki epizod zupełnie inny w twoim życiu, ale też bardzo muzycznie wymagający, też niezłego wkładu twojego. Dobre przeżycie?
O tak, jak najbardziej na plus, fajna przygoda, ciekawi ludzie, których miałem okazję poznać, no i świetne, myślę, doświadczenie wokalne, doświadczenie też trochę aktorskie, ponieważ no my, wokaliści mają o tyle gorzej, że ciężko im wcielić się w czyjąś rolę, nie będąc aktorem, w tę część aktorską, ponieważ najczęściej jest tak, że aktorzy już śpiewają, że w szkołach aktorskich mają to przygotowanie muzyczne, przygotowanie wokalne, natomiast no, my wokaliści zupełnie nie wiemy, z czym to się je, to ta druga część tego programu Twoja twarz brzmi znajomo, czyli ta część aktorska, jeśli chodzi o występujących. Ale myślę, że parę kursów nie zaszkodziło podczas trwania tego programu i jestem, można powiedzieć, że lepszym aktorem niż zaczynając ten program Twoja twarz brzmi znajomo, a to mogę wykorzystać na przykład w moich teledyskach.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.